Tak wygląda identyfikator, a tak puszka.
Powołując do życia Powiatową Radę Młodzieży, uruchomiliśmy lawinę. Dajmy wszyscy się jej ponieść.
Zapraszamy do gminy Międzychód, znajdującej się w krainie Stu Jezior.
W tym roku licytacje, jakich jeszcze u nas w Międzychodzie nie było. Prowadzić je będą Marta Cugier i Ewa Żuryło.
Puszcza Notecka też się włączyła, a z nią biznes, gospodarstwa agroturystyczne i organizacje pozarządowe.
Wielką Orkiestrę rozpoczynamy w samo południe biegiem Policz się z cukrzycą. Zapisy już trwają. Zapraszamy!
Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Międzychodzie już jedenastego stycznia. Zagramy od godziny czternastej do godziny dwudziestej. Zagrają dla nas zarówno lokalni artyści, jak i muzycy z całej Polski. Gwiazdą naszego finału będzie zespół Ragafaja. Nie może was zabraknąć. Oj się będzie działo.